Jan Brzechwa, Krasnoludki. Krasnoludki z wszystkich miast urządziły w lesie zjazd. Program zjazdu był taki. Po pierwsze, gdzie zimują raki? Po drugie, czy brody są dosyć długie? Po trzecie, czy zima może być w lecie? Po czwarte, co robić, żeby dzieci nie były uparte? E, po piąte, skąd wiadomo, że zawsze po czwartku jest piątek? A po szóste, dlaczego niektóre orzechy są puste? Pierwszy mówić miał najstarszy, ale tylko czoło zmarszczył. Drugi mówić miał najmłodszy, więc powiedział coś trzy po trzy. Potem głuchy streścił szeptem wszystko to, co słyszał przedtem. Ślepy mówił o kolorach, lecz przeoczył coś nieborak. Zaś niemowa opowiedział o tym, czego sam nie wiedział. Mańkut milcząc spojrzał wokół i napisał tak protokół. Krasnoludki z wszystkich miast urządziły w lesie zjazd. O czym tam się mówiło przez dwanaście godzin? To, proszę pana, zupełnie, ale to zupełnie nie obchodzi.